Dziś za najcięższe przestępstwa środowiskowe grozi dwanaście lat pozbawienia wolności. Niedługo ma się to jednak zmienić, bo jak mówi Aleksander Brzuska, rzecznik prasowy Ministerstwa Klimatu, resort przygotowuje zaostrzenie kar.
Zmiany dotkną przede wszystkim firmy, które dotychczas czerpały zyski na przykład z odbierania niebezpiecznych odpadów z zakładów produkcyjnych i utylizacji w ich sposób niewłaściwy. Dla policji ten rodzaj przestępstw ma się stać jednym z priorytetowych, a funkcjonariusze odbędą specjalne szkolenia w tym zakresie. Maksymalna kara za takie działania wzrośnie z dwunastu do dwudziestu pięciu lat.
A czym w ogóle są takie przestępstwa?
To jest każde działanie, które może naruszać ochronę środowiska i ma szkodliwe skutki dla środowiska naturalnego, dla zdrowia ludzi, dla populacji zwierząt. To może być nielegalne składowanie na przykład odpadów toksycznych, handel takimi substancjami, które naruszają warstwę ozonową.
Mówi Agnieszka Welkowicz z Fundacji W W F. Ale nie tylko właściciele firmy mają powody do obaw. Urzędnicy chcą się także zabrać za zwykłych obywateli.
W ustawie Kodeks Wykroczeń procedowane są zmiany podwyższające kary grzywny za zaśmiecanie miejsc publicznych i gruntów polnych do pięciu tysięcy złotych.
Dziś taki mandat wynosi pięćset złotych.
My śmiecimy na potęgę i nie jesteśmy jako Polska osamotnieni w tym procederze. Wyliczenia za ubiegły rok lasów państwowych, oni oszacowali, że co roku do lasu wywożone jest około stu dziesięciu metrów sześciennych śmieci, czyli to jest mniej więcej tyle, co tysiąc wagonów kolejowych. Mamy także szacunki lasów miejskich w Warszawie za ubiegły rok, za dwa tysiące dwudziesty rok. Na sprzątanie wydały około siedemset milionów złotych. W latach wcześniejszych to było około pół miliona złotych, więc widzimy, że ten trend niestety się zwiększa.
Ale jak dodaje, nie jest przekonana, czy te kary coś dadzą.
Czy nie lepiej zainwestować część środków na dofinansowanie organów, które miałyby polepszyć wykrywalność tego typu przestępstw? dwadzieścia pięć lat to jest jak za zabójstwo. No można by tu pokusić się, że to też jest zabójstwo przeciwko przyrodzie.
Z kolei, jak mówi Bartosz Kwiatkowski, dyrektor Fundacji Frank Bold, problem nie leży w samej wysokości mandatów.
Jak sobie zerkniemy do statystyk prowadzonych przez policję w zakresie wszczynania takich postępowań, wykrywania tego typu przestępstw, no to niestety dojdziemy do wniosku, że tych przestępstw w zasadzie się nie wykrywa i w zasadzie się za nie nie skazuje. Mówimy o liczbach rzędu dwudziestu do pięćdziesięciu przypadków rocznie, jak chodzi o wyroki, i najwyższe kary, jakie się orzeka za te przestępstwa w tej chwili, to około dwóch lat pozbawienia wolności. A po drugie, mamy niewykorzystany potencjał zupełnie osób, które na ochronie środowiska w Polsce się znają i które służbom mogły bardzo by skutecznie pomagać. Te osoby i te podmioty to po prostu organizacje pozarządowe zajmujące się ochroną środowiska.
A co na to sami obywatele?
Na pewno taka forma zmusi do myślenia ludzi, którzy trują środowisko.
To myślę, że to jest naprawdę super, że ktoś w ogóle coś takiego wymyśla, tak, bo dużo ludzi robią rzeczy po prostu nie, niedobre dla przyrody i dla klimatu.
W naszym społeczeństwie nie wiem, czy to odniesie skutek, bo po prostu te kary są zwiększane, a i tak jak było rzucane, tak jest rzucane i tutaj trochę mam wątpliwości.
Jedno jest pewne, przyroda sama się nie ochroni, więc bez względu na wysokie czy niskie mandaty Po prostu nie powinniśmy jej niszczyć. Anna Zakrzewska, Radio Nowy Świat.